Cześć, witam was ponownie. Jestem w tym samym miejscu, w którym rozstaliśmy się ostatnio. W nocy byłem na górze w mojej posiadłości, zostawiłem troszkę rzeczy w skrzynce. A teraz zagłębimy się do tego tunelu i zrobimy małą kopalnię. Swoją drogą miałem już dzisiaj nie robić drugiego filmiku, ale przypomniało mi się, że nie powiedziałem wam o pewnej bardzo istotnej rzeczy w poprzednim odcinku. Otóż Notch ogłosił również, że pracują już nad nową grą. Oznacza to, że Minecraft nie jest już ich jedynym projektem, no i że niekoniecznie będą koncentrowali się na nim w 100%. Mają już jakieś nowe plany, o których na razie nie chcę mówić. No osobiście nie wiem za bardzo, jak mam się do tego nastawiać, co mam o tym myśleć. Ale poczekamy, zobaczymy. Jeśli tylko będą jakieś wiadomości, podzielę się z wami. A teraz dokopałem się do żelaza, więc użyjemy go natychmiastowo, żeby zrobić wiadro. Zademonstruję wam, jak będzie działała moja winda, jak ją zrobić. Myślę, że wielu z was również będzie chciało skorzystać z takiej windy. W tym celu zrobimy sobie piecyk. A, fajnie, tylko że zostawiłem cały mój węgiel. Gdzie ja to wrzucam? Z tym, że zostawiłem cały mój węgiel. To też wrócimy po troszkę drewna. Drzew tu mam tutaj naprawdę dużo. Nie mam co się martwić, że mi to wszystko wyginie. Jak tylko będę miał troszkę więcej żelaza, to zrobimy sobie fajną kolejkę. Może tym razem w końcu uda mi się zrobić zajezdnie, jakieś rozwidlenia, jakieś fajne systemy. Tak naprawdę na moim poprzednim save'ie nigdy nie udało mi się czegoś takiego zrobić, czego bardzo żałuję. No dobra, starczy tego. Musimy przepalić tylko 3 klocki. A, no i tak, kolejna istotna sprawa. Bardzo wiele osób prosiło mnie, żebym wrzucił wam save'a tej mapy, co też robię. Link do save'a znajdziecie w opisie tego filmiku. Co to ja chciałem? Czego szukałem? Tak. Ciach.
Dobra, to niech się robi. Ja w międzyczasie się rozejrzę naokoło, bo powoli zaczynam planować, jak pociągnę moje tunele, w sumie nie tunele, tylko platformy łączące te bloki skalne. O, i pozbieram troszkę piasku na szkło. Ten narożnik, który tam wyrąbałem ostatnio, będzie bardzo można fajnie oszklić. Już mam taką wizję. Wiecie, strasznie mi się serce kraja, kiedy zbieram tutaj jakiekolwiek surowce. Nie chcę niszczyć tego naturalnego piękna, jakie tutaj mamy. W sumie dorzucę wam jeszcze do opisu tego filmiku linka do zdjęcia tej scenerii w wersji widescreen. No dobrze, dobrze, 3 mi wystarczą. Już przestaję myśleć powoli. A, mniejsza o to. Co jeszcze będę potrzebował? Tak. Będziemy potrzebować jednej tabliczki. Zdaje się, że jednej. Zaraz, zaraz się przekonamy. A, nie zebrałem wody. Zrobimy teraz amortyzator do mojego szybu windy. Jest to amortyzator, który polecił mi, zdaje się, Egzek. Tak. Tabliczka będzie ładnie blokować wodę. Wrócimy teraz szybko na górę, żeby wam pokazał, jak to działa. Woda nas spowolni, spadniemy sobie prosto na dół bez tracenia życia. Mam przynajmniej taką nadzieję. W założeniu tak to powinno działać. Co prawda używałem tego w trybie multi, ale w trybie single player jeszcze nie miałem okazji tego sprawdzić. Mam nadzieję, że działa to tak samo. W ogóle zdałem sobie dzisiaj sprawę, że osoby, które nagrywają tego typu poradniki, takie, nie poradniki, tylko filmiki, Boże drogi, tego typu filmiki jak ja, czyli filmiki typu gramy, zwykle <laughs> mają tych odcinków na koncie blisko 100. Tak się zastanawiam, jak to wszystko będzie wyglądało, jak ta wyspa się zmieni, kiedy będę na przykład nagrywał odcinek 125. Zrobimy taką małą, kanciastą modę na sukces.
No, prawdę mówiąc, planuję zabrać was niedługo na serwer multiplayer, na którym pokażę wam, jak fajnie inni ludzie budują. No dobra, tutaj mamy nasz szyb windy, która mam nadzieję, że będzie działać, więc skaczemy. Ciśniem. Tak, i oto spadliśmy, nie tracąc życia. Okej. Tunel kończy się z tej strony, tutaj zacząłem robić schodki. No tak jak mówiłem, będę musiał jeszcze przemyśleć jakiś interesujący sposób <laughs> dostania się z powrotem na górę. Dlatego niestety jeszcze nie rozplanowałem. Kolejka niestety raczej się nie spisze. No, tak jak już wspominałem w ostatnim odcinku, no nie jestem fanem instalowania wtyczek do gry, które w jakiś sposób modyfikują mechanikę gry. Więc raczej nie będę instalował Minecarta. Minecart to, jeśli ktoś nie wie, wtyczka, która pozwala na automatyczne napędzenie wózka w taki sposób, że jak gdyby włączamy go. Włączamy i wyłączamy. Wózek będzie jechał tak długo, jak tylko sobie tego życzymy. Na pełnej mocy. Propos wtyczek, bo dużo z tych waszych pytań w komentarzach dotyczy właśnie wtyczek do gry. Ostatnio widziałem naprawdę bardzo ciekawy mod do Minecrafta, który dodaje nowego potwora. Potwór nazywa się Werewolf, czyli wilkołak. Możecie sobie poszukać na YouTubie Minecraft Werewolf. W sumie dodam wam też linka w anotacjach. W każdym razie mod dodaje potwora, który w dzień wygląda jak człowiek, biega naokoło, krzyczy pomocy i nie atakuje nas. A kiedy tylko zapada zmrok, transformuje się w wilkołaka, no i wtedy zaczyna się jazda. Mod jest naprawdę fajny, bo ktoś się musiał bardzo namęczyć i zrobił w tym celu specjalny model postaci, która nie tylko chodzi, ale i kiedy nas zauważy i chce do nas podbiec, kuca i pędzi na czworaka, tak jak wilk. Naprawdę jedna z bardziej imponujących rzeczy. Myślałem w ogóle, żeby zrobić w końcu użytek z mojego Twittera, którego tak naprawdę nigdy nie używałem. No i być może będę wam tam podrzucał materiały związane z Minecraftem, będę informował o wypuszczaniu nowych filmików, które ja robię. Może jakieś tematy nie do końca związane z tym, co widzicie tutaj, ale tematy, które mogą was zainteresować. Konto Twittera nazywa się ctsg87.
Jestem z powrotem, miałem małego crasha. Zdaje się, że skończyłem mówić o Twitterze. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o nowinki społecznościowe. Dokopaliśmy się do węgla. Dobrze. No w tej chwili najbardziej interesuje mnie żelazo. Wiecie, przypomina mi się, kiedy za czasów poradników mówiłem wam, że pierwszą rzeczą, którą powinniście zrobić, to znalezienie miejsca na mieszkanie. Chciałbym sprostować od razu te moje bzdury, które ja wygadywałem na samym początku. Po pierwsze, musicie zbudować wysoki, wysoki budynek, który będzie pokazywał wam miejsce waszego spawnu, po to, żebyście się już nigdy nie zgubili. W drugiej kolejności musicie znaleźć węgiel, żebyście faktycznie bezpiecznie przetrwali tą noc. Dopiero w trzeciej kolejności możecie zająć się drążeniem chatki. Także jeśli ktoś jest nowy w Minecrafcie i planuje zacząć od przesłuchania moich poradników, to nie rób tego, człowieku. Ja tam gadałem naprawdę niesamowite bzdury i herezje. To były moje pierwsze dni w Minecrafcie i tego naprawdę nie warto słuchać. Poradników teraz naprawdę narobiło się dużo dobrych. Niekoniecznie poradników wideo, ale tekstowych jest naprawdę masa. Swoją drogą mamy dzisiaj piątek, a z tego co pamiętam, Notch obiecywał, że update będzie właśnie w piątek. Niekoniecznie nawet Notch, tylko Jonah, jeden z tych nowych pracowników. To w ogóle śmieszna sprawa, bo koleś niby zajmuje się funkcjami serwera, a tak naprawdę podobno właśnie wszystkie nowe update'y, wszystkie nowinki w grze, jakie będą teraz wypuszczone, to jego sprawka. No także spisuje się póki co. No dobrze, widzę, że powoli dobijamy do 13 minuty. Wiem, że mało się teraz dzieje, ale jak widzicie, muszę dopiero rozbudować swoją kopalnię, rozbudować moją bazę. Myślę, że niedługo ruszymy na jakieś łowy w nocy, może zapolujemy na jakieś zombiaki. Z wami będzie mi raźniej. Więcej węgla.
A co swoją drogą myślicie o piekle, które zostało dodane razem z halloweenowym update'em? Bardzo chętnie usłyszę w komentarzach. Prawdę mówiąc, to chyba właśnie przez piekło straciłem zainteresowanie Minecraftem. Jakoś to wszystko przestało mi się podobać tak jak kiedyś. W ogóle zagłębiacie się w to piekło, czy może tak jak ja zrobiliście raz portal, zobaczyliście, jak to wygląda i już nigdy tam nie wróciliście? Ach, złoto. No tak, napiszcie mi w komentarzach, podzielcie się swoimi opiniami. Dobrze, a teraz będę musiał wrócić na górę, aby zrobić sobie żelazny kilof. Może jakąś zbroję sobie zrobię. Ile ja tu mam tego żelaza? 8, no to nie zaszaleję. No ale kilof to podstawa. Wracam teraz na górę, żeby zrobić kilof. Widzę, tam już jest noc, chyba. A nie, to nie jest noc. Przecież ja nie widzę tam w ogóle końca tunelu stąd. No ale to tyle w temacie. Następny odcinek myślę, że zobaczycie dopiero w poniedziałek. W weekend ja się weekenduję. Weekend to jest rzecz święta. Klocki odstawiam na bok. Także trzymajcie się. Do zobaczenia w poniedziałek bądź też wtorek. Na razie.